Co pić, by cudnie się orzeźwić i zadziałać na nasz organizm przeciwzapalnie? Dziś mam dla Ciebie pięć propozycji napojów na lato, które cudnie zwalczają stres oksydacyjny. Dzisiejszy film powstał we współpracy z Allegro. Stan zapalny to normalna i fizjologiczna rzecz, która potrzebna nam jest do życia. Na przykład bez tego nie goiłyby się rany, ale często może być on za duży, zbyt częsty. Taka zachodnia, mocno przetworzona dieta, zanieczyszczone powietrze, stres mogą go zwiększać. Dlatego warto do diety wrzucać jak najwięcej produktów, które ten stres nam wygaszają. Dziś będzie ich masa w wersji do picia. Jeśli się jeszcze nie znamy, to cześć, jestem Irena, jestem magistrą dietetyki. Jako pierwszą zrobimy sobie pyszną imbirowo-brzoskwiniową iced tea. Herbaty mogą mieć bardzo spory potencjał przeciwzapalny. Bardzo duży ma też zielona herbata. Zaczynamy od zaparzenia jej w temperaturze około osiemdziesięciu stopni, żeby nie była zbyt gorzka. Ja nie mam czajnika z czujnikiem temperatury, więc po prostu tak na oko wyłączam sobie tak chwilkę wcześniej, albo jak zapomnę, to zostawiam, żeby tak delikatnie ta woda mi ostygła. Po prostu, żeby nie zalać herbaty wrzącą wodą. Wsypuję ją sobie do siteczka. Jeśli są to jakieś herbaciary, to bardzo polecam szukać sobie herbat na Allegro. Można tam często wyhaczyć je o wiele taniej, często w większych opakowaniach albo zwykłych. Randomowy fakt, moi rodzice tak zamawiają, bo u mnie w domu rodzinnym schodzi bardzo dużo herbaty, co coś, co się szybko nie zepsuje, więc dosłownie w moim domu rodzinnym są takie, jest takie wielkie pudło z herbatami zamówionymi na Allegro. Zostawiamy to do zaparzenia. Bierzemy do tego brzoskwinie, jest źródłem beta-karotenu, silnego przeciwutleniacza, który działa też super na nasze serce czy zdrowie oczu. O, come on! Jakaś taka mniej dojrzała się trafiła. Tu polecam dojrzałą ogólnie, żeby dosłodziła. Przerzucam ją do kielicha blendera. Do tego biorę mały kawałek imbiru. On również ma silne działanie przeciwzapalne. Kroję go sobie na takie mniejsze kawałki, bo mój blender już, już działa, już ma swoje lata. <laughs> Więc żeby mu trochę dopomóc. Do tego możesz opcjonalnie dodać trochę kurkumy, która ma mocne działanie antyzapalne i dodając kurkumę warto dorzucić do niej też chociaż szczyptę pieprzu. On potęguje jej działanie przeciwzapalne. Tak dosłownie troszeczkę, żeby nam to nie wpłynęło za bardzo na smak. I to wszystko blendujemy. Nasz musik przekładamy na dno szklanki. Do tego wlewamy troszkę soku z cytryny, można go po prostu wblendować w środku, ale zapomniałam. <laughs> Powiedzmy, że tak miało być. Po, tak. <laughs> Nie no, dodajcie go wcześniej. I wszystko jest dobrze. Na to dajemy lód i wlewamy zieloną herbatę. Uzupełnię to jeszcze zimną wodą, mięta dla ozdoby i mamy to.
Uuu. Nice. Pycha. Na lato idealne. Jako kolejne zrobimy sobie iced rooibos latte. W małej ilości zaparzamy sobie rooibos. Jest to bardzo fajna herbata na wieczory, popołudnia, bo nie zawiera substancji pobudzających, jak na przykład herbata zielona czy czarna, a również ma właściwości przeciwzapalne. Ja jak wszystkie napary zamówiłam ją na Allegro, oczywiście podlinkuję w opisie. Biorę sobie mleko owsiane i dodaję do niego odrobinę cynamonu. On również ma silne właściwości przeciwzapalne, może też mieć korzystne działanie na zdrowie naszego serca czy poziom cukru we krwi. Możesz to też oczywiście wymieszać już w szklance, w sumie tak jest szybciej, nie wiem po co to tu zrobiłam. I co? Bierzemy szklaneczkę, dajemy do niej lód, napój owsiany i nasz zaparzony rooibos. Możesz przygotować go wcześniej i zostawić, żeby trochę ostygł. Wtedy napój będzie jeszcze chłodniejszy, bardziej orzeźwiający. Oczywiście możesz też zrobić go na ciepło. Mm, pyszny to jest, naprawdę. Pokazała mi to moja siostra i nie spodziewałam się, że, że to będzie takie smaczniutkie. Serio, to, po, to połączenie brzmi dziwnie, ale no jest pycha. Jako kolejną zrobimy sobie matcha lemonade, lemoniadową matchę, tak mówiąc po polsku. Matcha to japońska sproszkowana zielona herbata, również o mocnym potencjale przeciwzapalnym. Ja w zeszłym roku się w niej zakochałam. Matcha działa też pobudzająco, dlatego ja często piję ją zamiast drugiej kawy i wystarczy jej naprawdę bardzo niewiele. Taka płaska łyżeczka, nawet pół, pół łyżeczki spokojnie na porcję, bo nie oszukujmy się, matcha jest droga. Ja w zeszłym roku kupiłam sobie na promo matchę u mojej siostry w Stanach i powiedziałam o matczy moim rodzicom. Moja mama kocha wszystko, co pobudzająco, kofeinowo podobne, a mój tata nie bardzo lubi przepłacać, więc od razu kupili sobie przeróżne matche właśnie na Allegro. Między innymi te, ja kupiłam sobie też taką samą. Jest smaczna, cenowo bardzo spoczko. Można dorwać tam też jeszcze tańsze, które pochodzą z Chin, a nie z Japonii. Próbowałam ją rodziców, również smaczne, też je podlinkuję, ale ja osobiście wolę wybierać tę japońską. Pierwsza ważna rzecz w dobrym parzeniu matchy, jak dla mnie, to to, żeby dać jej malutko. Później zalewamy ją wodą znowu. Podobnie jak przy zwykłej zielonej herbacie, takiej nie gorącej, tylko około osiemdziesiąt, tu dziewięćdziesiąt stopni. Zalewam ją sobie w niewielkiej ilości wody, bo chcę zrobić ją tutaj na zimno. I taką matchę energicznie mieszamy, można takim specjalnym przyrządem. <laughs> Zapomniałam nazwy. Jak to się nazywa? Mieszadełkiem. Można po prostu widelcem, albo też widziałam, że dużo ludzi mieszają sobie po prostu takim małym ręcznym spieniaczem do kawy. I ja taką matchę lubię bardzo pić po prostu z lodem, z napojem owsianym i to tyle, masz pyszny napój. Ale dziś zrobimy sobie coś bardziej szalonego. Do kubeczka dajemy mrożone truskawy.
Można je trochę porozwalać, żeby puściły nam więcej soczku. I ludzie piją takie coś też właśnie z mlekiem i z matchą, ale my zrobimy sobie jeszcze coś innego. Zrobimy sobie lemoniadę. Gdzie mam nóż? Z wodą mieszam sok z cytryny. Ojej, ile pestek. Dobra. Połowię te pestki, bo nie bardzo chce mi się je przegryzać. I do tego dodam odrobinę syropu klonowego. Syrop klonowy można też fajnie dorwać w większych opakowaniach taniej na Allegro. Jeśli często korzystasz, to może się bardzo opłacać zrobić sobie zapas. O, brawo dla mnie. Do szklanki z truskawkami dosypuję lodu, na to wlewam matchę i dolewam lemoniadę. Do tego wyparzona cytrynka dla ozdoby i mamy to. Nice. Mega pyszne. Tak orzeźwiające. Ekspresowy i dość dziwny sposób na zwiększenie omega trzy w Twojej diecie, ale taki, który działa. Omega trzy, które również są bardzo istotne dla zmniejszania stanu zapalnego naszego organizmu. Spróbuj dodać do wody lemoniady trochę nasion chia. Są super źródłem omega trzy, też wapnia, ale żeby nasz organizm, rureczko, chodź tu, mógł je dobrze wykorzystać, one potrzebują napęcznieć w jakimś płynie, w mleku, puddingu albo w wodzie. Dorzucając łyżeczkę chia do Twojej butelki z wodą lemoniady, zostawiając ją tam na chwilę, ona napęcznieje i później pijąc dostarczysz sobie trochę omega trójek. Daj znać, czy kiedyś próbowałaś. Ostatnio przypadkiem, bo skończył mi się lód, odkryłam przepyszny sposób na kawę. Na lato naprawdę jak złoto. Kawa może być bardzo zdrowym składnikiem naszej diety i również ma działanie przeciwzapalne. Ja lubię kupować kawę często z mniejszych palarni, je wspierać, próbować też różne, czasem mniej typowe kawki. Tu mam kawę z beskidzkiej palarni kawy. Wszystkie oczywiście produkty podlinkuję w opisie. Ta jest dla mnie ideolo, bo ma mniejszą kwasowość, ja nie lubię za bardzo kwaśnych kaw. Ma większą słodycz, jest średnio palona, no czyli obecnie mój ulubiony typ kawy. Zaparz ją sobie jak lubisz. Ja zaparzam ją po prostu w dripie. Latem lubię robić ją trochę wcześniej, żeby mi przestygła. Wlewam ją do szklanki. Do tego dodaję mrożone borówki. Owoce jagodowe, szczególnie te ciemne, takie jak borówki, jagody, to naprawdę istne bomby przeciwutleniaczy. Również te mrożone, one też dodadzą trochę smaku, schłodzą i po wypiciu kawy będzie pyszna przekąska do, do jedzenia. Do tego dodaję odrobinę syropu klonowego, do tego trochę soku z cytryny. Brzmi dziwnie, ale naprawdę jest pyszne. I dolewam resztą wody. Możesz też dorzucić zwykłego lodu, cytrynka i mamy to.
I serio, dziwne, ale pyszne. Daj znać, czy w ogóle lubisz takie trochę dziwniejsze napoje. Jako ostatnią zrobimy sobie herbatę Max owocową. Na Allegro jest cudowny wybór herbat czy suszy owocowych. Ja wybrałam sobie taki sto pro susz z czarnego bzu. Jest to owoc o zarąbiście silnym działaniu przeciwutleniającym. Ale możesz do tego zrobić sobie jaką lubisz herbatę owocową. Może być z dzikiej róży, hibiskusowa. Zalewam to niedużą ilością wody. Do kielicha blendera wrzucam pomarańcze. Ma ona sporo witaminy C, która również jest silnym przeciwutleniaczem. Nie będę komentować stanu tego kielicha. <laughs> Udajmy, że wszystko jest z nim ok. Do tego dorzucam maliny, które są źródłem antocyjanów, czyli związków również o silnym działaniu przeciwzapalnym. Jeśli chcesz, by Twoja dieta miała silne właściwości przeciwzapalne, to jedną z ważniejszych rzeczy jest to, by wrzucać do niej jak najwięcej wszelakich kolorowych warzyw i owoców. Zielonych, mocno fioletowych, różowych, czerwonych, żółtych. Każdy z nich zawiera inne, zarąbiście cenne przeciwutleniacze, które ekstra wpłyną na zdrowie Twojego serca, skóry, spowolnią procesy starzenia, świetnie wpłyną na włosy, na odporność. Naprawdę warto jeść tęczowo. Do tego dorzucam miętę i blenduję. Wlewam na dno szklanki. Jeśli przeszkadzają Ci pestki, możesz to przecedzić. Do tego lód. Zaparzona owocowa herbata. Tu również możesz zrobić ją wcześniej, żeby przestygnęła. Dolewam wody. Na górę mięta. I mamy to. Jakie to jest pyszniutkie! O, no wow. Daj znać, czy to dla Ciebie za dziwne napoje, czy właśnie spoczko. Jestem bardzo ciekawa, który najbardziej trafia w Twoje smaczki. Ja szczególnie polecam ten rooibos. Jeśli ten film był dla Ciebie pomocny i chciałabyś pomóc temu kanałowi, możesz dać łapkę w górę, napisać komentarz. To super sposób na wsparcie mojej pracy. Wszystkie przepisy i linki w opisie. Cudnie, że jesteś.